Idę kawałek w prawo, sprawdź, co jest po tamtej stronie.
Okej.
Dama dworu na patrolu?
Potrafimy o siebie zadbać. Kim jesteś?
Twoja przyjaciółka ma taką delikatną skórę. Jestem Zordian. Spokojnie, moja droga. I słuchaj. Zrobisz coś dla mnie. Jak tam?
Nic nie znalazłam. Możemy wracać do zamku. Nie martw się, Hayley. Diablo znajdzie sposób, by go znaleźć. Są pewne trudności. Ciężko namierzyć Forkasa. Wiesz, mógł gdzieś naprawdę daleko się odrodzić, więc długo zajmą poszukiwania. Wiesz, jak długo może potrwać lokalizacja? Nawet 10 000 lat. A jeśli czar się wyczerpie, znaczy, że nie ma w ogóle zasięgu. Podróżujesz z planety do planety, by znów móc z innego punktu coś namierzyć. Uważaj! O ja pierdolę! Hayley, nic ci nie jest? Jest dobrze, ale wygląda na to, że muszę znaleźć inną drogę. Idź naokoło, dołączę do ciebie! Kurwa mać. Niedługo będę! To ty.
Spokojnie, nie świruj. Nie skrzywdzę cię.
Czego ode mnie chcesz?
Pomóc ci.
Niby jak? Pracujesz dla Alcaliego, pozwoliłeś nam wtedy uciec. Kim ty jesteś?
Nazywam się Khaggar. Jestem najemnikiem. Pracuję dla Alcaliego z przymusu.
Nie podejrzewają cię o zdradę?
Raczej nie. Zaprzyjaźniłem się z jego synem. Przynajmniej tak myślę. Wyjątkowy skurwysyn.
Schowaj się. I jak? Czysto? Tutaj tak, ale myślę, że od prawej armia będzie przechodzić tędy. W takim razie będzie trzeba się zbierać. Musimy po cichu wyprowadzić moje oddziały. Pójdę jeszcze sprawdzić okolice z góry, czy nie zajdą nas od tyłu. Nie uciekaj przede mną i nie rzucaj czarami, bo cię znajdą.
Powiedz, co masz powiedzieć i daj mi odejść.
To kopia dziennika Alcaliego. To najważniejsze fragmenty, które mogą pomóc Diablo. Nikomu innemu o tym nie mów, bo stworzy się szum.
Co tam takiego jest?
Chcesz, to poczytaj. A teraz idź szybko w tą stronę. Tam znajdziesz przyjaciółkę.
Śledziłeś nas?
Tak, by wiedzieć, jak mogę od was odciągnąć swoich. Ale też nie mogę się zdemaskować.
Co zamierzasz?
W miarę możliwości przekazywać różne plany Alcaliego.
A jeśli cię nakryją?
Trudno. Elfich bogów trzeba chronić. Idź już.
Co?
Idź.
Musisz trzymać się z daleka od elfek lub całkowicie pozbyć się uczuć.
Ja i uczucia, ojcze.
Nie ściemniaj mi tu, byłeś zakochany kiedyś w elfce.
To było dawno temu.
Twoja matka była elfką. Wiem, co mówię, trudno to odepchnąć. Według wywiadów córka Iris przypomina elfa.
A to nie egipska?
Ty mi powiedz, widziałeś ją. Jaka jest?
To ma być jakiś test?
Nie, powiedz mi prawdę. Przed nimi trudno się uchronić.
To trzeba od razu zabijać. <laughs> Jest urokliwa. Typowe dziewczę.
Dobry materiał na plan hybrydy.
Oczywiście, no ale szkoda, zwiała nam. Ale kiedyś będzie moja.
Czyli jednak.
Wiesz, ojcze, nie martw się o to. To by mi wyszło na zdrowie. Gorzej dla niej, byłaby moim pieseczkiem na łańcuchu. W czym złego, by zniewolić dla siebie piękno?
Smycz, ja tam takie piękno trzymałbym w klatce.
By nie uciekła?
I by nie porwali, tak jak twoją matkę.
Darhan za to zapłaci. Pierwszy oddział przeniósł go pod góry pod Dragonblight.
Widzisz, synu, kto wygrał. Choć niestety nie przywróci to życia twojej matce.
Z żołnierzem popłyniemy statkiem do Netherstorm po kryształy z Naszady. Tak, byłoby dobrze, gdybyśmy mieli wszystkie w komplecie. Posłałam już patrole, by oczyścili wam drogę, ale nie pójdziesz z jednym żołnierzem. Przeznaczę ci kilku. W porządku. Podejrzewam, że nie będzie nas jakiś tydzień. Dobrze, więc dawaj znać, jak przechodzi droga. Poczekaj przy bramach zamku, żołnierze do ciebie dołączą. Tak jest.
Skarian!
Co jest?
Tu masz list. Musisz się spotkać z jakimś przyjacielem w Shadow Moon Valley. Mówił, że musi z tobą porozmawiać o pilnej jakiejś sprawie, tajemnicy.
To pewnie... Dzięki.
Proszę. Hej, co tam?
Właśnie wybierałem się do Alei Księżyca.
Shadow Moon?
Tak, przyjaciel ma do mnie sprawę. Może chcesz wybrać się ze mną? I tak wiesz, o co chodzi.
Tu chodzi o kamień?
Najbardziej prawdopodobne.
Nic mi o nim nie mówiłeś.
To wspólnik mojej tajemnicy. Mieliśmy zabrać ją do grobu.
Rozumiem. W porządku, więc chodźmy.
Czyli tak po prostu cię znalazł.
Śledził nas, ale uważa, by brać tylko nas za cel. Innych odciąga w przeciwne strony. Poza tym oni sami się przemieszczają.
Ukrywają się. Khagar mógł powiedzieć gdzie. Co jeszcze mówił?
Tylko tyle. No i że będzie starał się nam jakieś informacje jeszcze przekazywać. Skąd go w ogóle znasz?
Z dawnych lat był kiedyś w armii Taurenów. Wiem, że zrobiłby wszystko dla swojej córki.
On ma córkę?
Biologiczną, tak.
Czyli dla niej zabiłby nawet nas.
Bez wahania. Ale skoro nam pomaga, chyba wie, w co się pakuje.
Mówił, że elfich bogów trzeba chronić. Dlaczego myślę, że chodziło mu o mnie?
Być może wie więcej niż ci powiedział.
Nie było czasu. W pobliżu był Mazorg. Dał mi więc dziennik.
To i tak się przyda. Dziękuję, Hayley. Tylko nikomu o tym nie mów. Musisz porozmawiać z królową.
Moją matką? O czym?
Nastąpiły pewne zmiany w twoim małżeństwie.
Jakie zmiany? Czemu się zawahałeś?
Wolę, byś dowiedziała się od królowej.
To coś strasznego?
Zależy dla kogo.
Powiedz mi, proszę. Będę wiedziała, na jaką rozmowę się z nią przygotować.
Masz poślubić mnie.
To ci odpowiada? Wiem, że dalej się boisz.
Ja
To niebezpieczne, wiesz o tym.
postaram się tobie pomóc.
A kto pomoże tobie? To już nawet nie chodzi o mnie. Wiesz, na czym polega to wszystko? Jak wygląda przebieg rytuału? Kosztowanie wzajemnie swojej mocy przez dotyk.
Damy radę.
Nie, bo ty się mnie boisz. I słusznie. W dodatku przez euforię, jaką przez ciebie doznam, mógłbym zdziczeć przez klejnot mocy. Rozszarpałbym cię.
Nie boję się ciebie.
Boisz się dotyku mężczyzny. Dlatego zadałem pytanie. Kto tobie pomoże?
Sama jakoś.
To tak nie działa, Hayley.
Ja wiem, że chcesz pomóc, ale nie od razu mi się poprawi. Gdy się przybliżasz, natychmiast sztywnieję i mam wrażenie, że zaraz serce mi wyskoczy z piersi.
Skoro postanowiłaś pomagać mi w tej terapii Moonrokha i Sitty, to jak to sobie wyobrażałaś?
Po prostu poczułam, że muszę, bo mimo świadomości, co złego mi możesz zrobić, chciałam być przy tobie. Naprawdę ciężko to wytłumaczyć. Miałam poślubić Gizara, więc nie chciałam cię pokochać. Odpychałam to.
A teraz?
Teraz blokuje mnie strach.
Rozumiem. Idź do królowej, choć osobiście uważam, że to w obecnej sytuacji zły pomysł.
Dlaczego pani się zatrzymała?
Pięknie się spisałaś, laleczko. Teraz można działać.
Więc te zmiany małżeństwa są oczywiście związane z polityką. Tak, Egiptolia jest dla nas najważniejsza i musimy się z nią zjednoczyć. Z Ozyrysem czeka was rytuał prezentacji więzi i przyjęcia. Wiem, jak to przebiega. Hayley, rozumiem, jeśli się boisz. Widziałam to po twoich oczach, ale niestety tak trzeba. Byśmy byli silniejsi, tak wiem. Ja również musiałam swoje szczęście poświęcić i zostawiłam Diablo, bo jedyne co z nim wtedy mogłam, to schować się pod ziemią i słuchać, jak Alkali wszystko niszczy.
Musiałam wybrać Azyla. Dla dobra nas wszystkich. Azyl o wszystkim wie? Tak. Ciężko mi było wyznać, że nie czuję do niego miłości. On sam wiedział, ale... Powiedz, Hayley, co byś zrobiła na moim miejscu? Pokochałabyś na siłę innego? Tak się nie da. Cieszę się, że rozumiesz. Choć obawiam się, że inni przez to mogą mieć do mnie problem. Nie mogę porzucić tronu dla miłości i stąd uciec. Gdy ty zasiądziesz na tronie, więź z Azylem nie będzie mnie obowiązywać. Więc ci na rękę, że wychodzę za mąż. Wiesz, dlaczego wybrałam Ozyrysa na twojego męża? Bo wiem, jak na niego patrzysz. Forkas i Sachmet również darzyli się miłością. Zostaliby tutaj, w Magłor. A gdyby nie to, że Forkas zginął, ja poślubiłabym Gizera. I co wtedy? Przeniosłabyś się z nim do Zuldrak. Ale co po tym? Da się kogoś pokochać na siłę? Nie, ale to dla dobra uniwersum. Tak wiem. Rozumiem cię, matko, nie musisz się tłumaczyć. Świat musi być kompletny i bezpieczny, by mieć o co walczyć.
Gdzie jest Sitta?
Wyjechała na tydzień.
Powiedziałaby mi, że wyjeżdża. Czy... Może to dziwnie zabrzmi, ale mógłbym prosić o jakiś jej skrawek ubrania? Chciałbym ją namierzyć.
W porządku, ale nie musisz się niczego obawiać. Jeśli poczuję się zagrożona, mam dostać sygnał z jej kryształu damy dworu. Poza tym Sitta ma się z nami skontaktować telefonicznie.
Po co wyjechała?
Po kamień ze sztyletu. Wyruszyła z eskortą. Zaprowadzę cię do jej komnaty. Większość istot ma dług u Alkaliego. Dobrze wiedział, jak sobie dobrać kumpli. Ale my też jesteśmy uzbrojeni w asy, które w każdym momencie mogą zapierdolić samych siebie, nim dojdzie do wojny. Dawka większej mocy ma swoją cenę. Poza tym chociaż tak możemy równać się z Alkalim. Potrzebujemy i tak więcej sojuszników. Na wojnę z Czarnym Baranem? Ciężko będzie takich znaleźć.
Iris, będę musiał wyjechać na jakiś czas do Hygii.
W jakim celu?
Być może zyskam potrzebne informacje od tamtejszych koronowanych głów. Mogą doprowadzić do jednego słabego punktu.
Jesteś jego synem.
Tak, ale to nie znaczy, że wszystko o nim wiem. Hygijczycy gromadzą każdą informację. Może się czegoś dowiem.
Azyl, robimy wszystko, co możemy. Myślisz, że nie wypytywałam się Hygijczyków?
Nie konkretnych osób.
Czyli kogo?
Później ci powiem, gdy wrócę. Ronwen, mam do ciebie pilną sprawę. Słucham. Dostałem cynk od naszych informatorów korony Magłor. Pewien kozłowaty wróżbita wstąpił niedawno do Obliwionu. Mhm. Musisz go zabić. Jest informatorem Alkaliego. Wróży mu i zagląda w przyszłość. Trzeba się go pozbyć. Ja lecę do Hygii. Nikomu nie mów o swoim zadaniu. Mogę wiedzieć dlaczego? Im mniej osób wie, tym trudniej coś wyjaśnić. Pewne informacje są niebezpieczne. Niektóre sprawy lepiej załatwić po cichu. W porządku, rozumiem. Tu masz namiar na niego i opis jego wyglądu. Nie przeoczysz.
Dlaczego do tego zadania powołałeś mnie? Bo jesteś dobrym skrytobójcą i potrafisz zamieniać się w cień. Z obecną mocą pójdzie ci znacznie szybciej i sprawniej. Dobrze, biorę się do roboty. No to teraz, laleczko ty moja, zadzwonisz do królowej i powiesz, że jest wszystko w porządku, lecz z powodu sztormów musieliście zrobić postój.
Sitta, jak tam? Musieliśmy zrobić postój na wyspie. Są straszne sztormy. Nic wam nie jest? Wszystko w porządku, ale pobyt nam się przedłuży. Rozumiem, gdybyś czegoś potrzebowała, daj znać. Mhm.
Grzeczna dziewczynka, to teraz powiesz nam wszystko, co wiesz.